No trochę tutaj zrobiłem. Sami widzicie, że tutaj nie ma. A cukier, a kurwa, znalazłem 4 kilo, a mam schowane i po prostu schowam. I po prostu, o, chcę pokazać wam o wodę spod całe te wszystko. Po prostu, o, tutaj jego tutaj zabierali, Krzysztofa,
Skąd? Z tego łóżka.
z tego łóżka.
Policja, tak?
I polityka rzedka.
No nie no, ogarnąłeś trochę. O, jest porządek teraz.
Bo on spał z tym telewizorem. O, jeszcze stare te znalazłem i tamte. Całe te, a teczka, to ta teczka prezydenta. O tamta. <laughs> Śmiechu warta. A tam szyfr jest. To ja nie wiem, ja tego nie dotykam.
No lepiej nie. Ale tutaj faktycznie jest przejście. No. Postarałeś się. Nawet odkurzałeś chyba, co?
Tak.
No. Dobrze.
Tylko trzeba by było jeszcze odsunąć. Ja mam pomysł, bo jest po prostu dywan. Ja pokażę dywan. To trzeba by było zerwać, bo to bardzo stare jest. To
Zeszczane.
karaluchy, czy co?
Ale zeszczane też.
Chyba tak.
Szczałeś. Czy nie?
Ja nie, a zobacz, jak to coś. Ja tu sprzątałem mopem.
Co? Wykładzinę?
Tak.
No to dlatego śmierdzi tak.
Może tak. O. Poprawiałem. Karaluchy, kurwa. Te łóżko, kurwa. To wszystko trzeba byłoby, kurwa, usunąć. Ja postaram się.
To nowe łóżko kup.
Kupię.
Kupisz nowe łóżko?
Tak. Tak.
Dla Krzyśka?
Tak. I takie, kurwa, miękkie. Żeby wygodne.
Jakie miękkie?
Dmuchane. Takie będzie. <laughs> No, bo to bajer. Wszystko będzie dobrze.
Ale on nie pozwoli tego łóżka usunąć.
No właśnie, bo
To jest ta poduszka, którą on zawsze kocha.
tak.
Umyta, piękna.
Nie.
Co fu? A zobaczymy twoje łóżko. Pokaż swoje łóżko.
Moje łóżko?
Będzie lepsze. No, normalne. O. Można odsuwać. Można do góry. Całe wszystko. O. <laughs> Major. <laughs>
Major, no. Bez kitu. Faktycznie.
Widziałeś to?
No widziałem, widziałem.
<laughs>
Ale porządek jest i na stole nawet.
No i po prostu pewne rzeczy jego schowałem. Skrytka wojskowa.
Zimny pokój.
O właśnie. Ja mam tylko tam dostęp do tego wszystkiego. Na pewno jak on będzie żałuje, że tak się stało, bo po prostu on mnie szanował.
No, bardzo.
No, ale krzyczał tutaj.
Krzyczeć krzyczą, no ale...
Ale nigdy chyba złego za bardzo na mnie. A tutaj.
O tobie nic złego nie mówił.
Ale było, mi nie było.
A tutaj też... A tu, ty, a co tutaj właśnie tak pusto? Tu stały jakieś rzeczy. Gdzie to jest?
Porządek zrobiłem.
No, kurwa.
A co tutaj inaczej to było? Co tu szarpał świętej pamięci Łosia?
Kto?
Krzysztof.
A ty go bił?
To był raz, bo był piany, spał na Lublinie.
A ty trzeźwy?
Znaczy wcześniej byłem piany też, a teraz trzeźwy.
Teraz tak, no ja nie mówię teraz, tylko kiedyś.
No, kiedyś było inaczej, a teraz jest inaczej.
Ty zęby myjesz?
Tak.
No ile masz zębów?
Parę sztuk.
Ale i tak trzeba dbać.
O właśnie.
Pokaż. No pokaż zęby. A górne?
A to wypierdolili mi.
Pokaż górne. O Jezu, weź tak wargę tą do góry. A dolne? To jeszcze masz w chuj.
O to dwa wypierdolili mi.
Aha.
To się da zrobić. Z czasem.
Toż tak. Ale nie, no jestem pod wrażeniem porządku. Jestem w ogólnym szoku.
W szoku?
No tak, no bo kurwa, tutaj jak był jeszcze Krzysiek, to tutaj od tego krzesełka już nie dało się wejść.
<laughs>
A teraz, o, przyjechał ten pan od tego. Dobra, kończymy. Nara.